Cześć kochani. Z racji tego, iż dzisiaj jest bardzo mocna pełnia księżyca w Skorpionie, zapraszam Was do oczyszczalni układu limfatycznego. Dlaczego warto dbać o regularne, najlepiej codzienny masaż, codzienne oczyszczanie układu limfatycznego? Gdyż kumuluje się w nim bardzo dużo toksyn, bardzo dużo odpadów, bardzo dużo gromadzi się w nim płynów, a naszym zadaniem jest to na bieżąco oczyszczać i uwalniać z naszego ciała, aby nie powodować przewlekłych chorób, ale natomiast korzyścią takiego masażu codziennego układu limfatycznego na pewno jest jaśniejsza skóra, na pewno jest wyrównany koloryt, na pewno wyglądamy na bardziej witalnych, bardziej zdrowszych, młodszych. Podczas praktyki będę Wam wyjaśniała jeszcze więcej korzyści. Pokażę Wam naprawdę 4 proste ćwiczenia, które możecie wykonywać codziennie o każdej porze dnia. Jednak pamiętajcie, żeby nie wykonywać masażu limfatycznego zaraz przed pójściem spać. Jeśli masz przewlekłe choroby bądź jeśli masz bardzo głębokie problemy skórne, przed takim masażem skonsultuj się z własnym doktorem bądź dermatologiem, czy aby na pewno jest to bezpieczne w Twoim przypadku. Zaczynamy od delikatnego masażu przy obojczyku. Dokładnie jesteśmy nad kością. Pamiętaj, aby dłonie były czyste. Jest to taki delikatny puls. Układ limfatyczny znajduje się tuż pod powierzchnią skóry, więc nie wymaga on mocnego i głębokiego nacisku. Jednak wręcz przeciwnie, jeśli będziemy go traktować zbyt mocno, my go jeszcze bardziej przyblokujemy. Dlatego im delikatniej, tym lepiej, tym więcej korzyści i efektów jesteśmy w stanie zobaczyć. Cały czas delikatnie masuj, może być to taki delikatny puls. Możesz odczuć już, że chce Ci się przełykać ślinę, jest to jak najbardziej ok. To jest właśnie ten punkt, to jest właśnie ten refleks, odruch, kiedy nasz organizm się oczyszcza. Oddychaj głęboko, rozluźnij swoje barki. Możesz wykonać około 50, w zależności ile masz czasu w ciągu dnia. I można drenaż limfatyczny wykonywać z makijażem, gdyż nie dotykamy swojej skóry, przynajmniej ten, który ja Wam teraz pokazuję, bo oczywiście jest wiele, wiele innych na twarzy, które również możecie wykonywać i które wykonujemy z dziewczynami na jodze twarzy praktycznie każdego dnia. Jeszcze troszkę.
Następnym ćwiczeniem jest takie delikatne wygładzenie dłońmi szyi w dół. Czyli tak jakbyśmy sobie mogli wyobrazić, my oczyszczamy wszystko, pozwalamy, by wszystkie płyny zostały wydalone z twarzy, wszystkie toksyny opuściły naszą twarz i nasz system. Pozwalamy, aby to wszystko swobodnie opuściło nas. I dlatego wykonuję tą praktykę i nagrywam to dla Was w czasie pełni Księżyca w Skorpionie, gdyż ten czas naprawdę bardzo głęboko skłania nas często do oczyszczenia, do uwolnienia, więc niech ta praktyka wesprze nas na poziomie ciała. I moim znakiem zodiaku jest właśnie Skorpion. Cały czas bardzo delikatnie wszystko kierujemy w dół, przełykamy cały czas ślinę. Drenaż limfatyczny jest bardzo świetnym sposobem, kiedy zmagamy się z trądzikiem, z trądzikiem różowatym, kiedy na przykład pojawiają się nam pierwsze oznaki starzenia, bądź kiedy chcemy opóźnić nieco proces starzenia, kiedy chcemy zachować twarz nieco dłużej młodą, zdrową, bardzo dobrze jest właśnie wykonywać cały czas drenaż limfatyczny. I tutaj też możesz wykonać około 50 bądź 100, w zależności od tego, ile masz czasu w ciągu swojego dnia. A teraz przechodzimy do tyłu i na karku wykonujemy taki sam ruch. Wszystko ściągamy na dół. Pozwalamy, by wszystko zostało wydalone. Spłukujemy, spłukujemy. Drenaż limfatyczny nawet jest świetny, kiedy chcemy poprawić kontur twarzy. Bardzo świetnie jest wykonywać taki masaż w zimę, kiedy chcemy zapobiec przeziębieniu, bądź kiedy już nas dopadnie takie przeziębienie, bądź kaszel, na pewno łatwiej i szybciej uzdrowimy się, gdyż pozwolimy wszystkiemu szybciej opuścić nasz system. Bardzo świetny, kiedy zmagamy się z alergią, bądź kiedy mamy zatkane zatoki. Udrażniamy wszystko.
I tutaj znów możesz wykonać około 50 bądź 100, w zależności ile masz na to czasu. Ja zawsze powtarzam, że minuta dziennie jednego ćwiczenia to jest aż pół godziny w ciągu miesiąca, więc nie bądźcie źle nastawione na minutę ćwiczeń dziennie, gdyż to naprawdę jest aż minuta dziennie. To jest naprawdę bardzo dużo i Wasz organizm na pewno Wam za to podziękuje. Ok, przechodzimy teraz do uszu i tu tworzymy takie V. I w to miejsce wkładamy ucho i wykonujemy to dosłownie na dwóch dłoniach. Tutaj trochę też pracuje mózg, żeby <laughs> nałożyć ręce w ten sposób. I tutaj wykonujemy taki ruch góra-dół. To jest bardzo delikatne, nie ciągniemy za skórę. Tu bardziej raczej poruszamy skórą po czaszce. Aktywujemy wszystko do oczyszczenia. Limfa to jest również nasz sok życia. Więc kiedy chcemy zachować swój układ odpornościowy w bardzo dobrej jakości, to bardzo dobrze jest dbać o ten klucz, jakim jest właśnie układ limfatyczny. Będziecie niesamowicie zachwycone, kiedy wprowadzicie tą prostą praktykę w wasze życie codzienne. Zobaczycie nawet zmianę samopoczucia, zobaczycie, że jesteście bardziej skupione, bardziej spokojne, gdyż te toksyny się nie gromadzą w ciele. A jak wiadomo, kiedy jest za dużo toksyn, to się potem odbija na wielu, wielu poziomach, na wielu płaszczyznach. Nie tylko jest to dostrzegalne na naszym ciele fizycznym, ale również na umyśle, na naszych emocjach, na myślach, na naszym stylu życia nawet. Ok, i teraz wracamy do tyłu, czyli wracamy do tyłu karku, taki sam ruch. Jeszcze raz pozbywamy się wszystkiego. Tak jakbyśmy za pierwszym razem zaktywowali wszystkie nici limfatyczne, a teraz jeszcze bardziej pozwalamy wszystkiemu opuścić ciało, spłukać to. Zawsze wyobrażam sobie taką toaletę, spłuczkę bądź zlew, kran, kiedy ja wykonuję ruchy. Tak wyobrażam sobie, że ta woda spływa z mojego ciała, oczyszczając je i pozostawiając je w czystości, w harmonii, w porządku, w ładzie, w zdrowiu. I z przodu to już możesz naprawdę odczuć, że to przełykanie jest bardziej wzmożone. Pamiętaj, że dotyk jest bardzo delikatny, a Ty cały czas jesteś zaprzyjaźniona z własnym oddechem. To Ci jeszcze bardziej pomoże czerpać z tej praktyki jeszcze więcej przyjemności.
Jeszcze bardziej pozwolić się uspokoić, dostroić do cudownego dnia. I tutaj delikatny puls i tutaj wyobraź sobie, jakbyś naprawdę pociągała za spłuczkę. Wszystko, wszystko wypłukujemy z ciała. Im delikatniej, tym lepiej. Tutaj naprawdę możemy wykorzystać potęgę, jak mało trzeba, żeby zobaczyć tak dużo. A następnie pod obojczykiem delikatnie paluszkami idziemy aż do grasicy. Wszystko sprowadzamy tutaj w dół, w dół, w dół, w dół. Jeszcze raz. A teraz od klatki piersiowej wygładzamy do boku piersi. Tu zatrzymujemy się na chwilę. Pod piersiami i w dół brzucha, wszystko do wewnętrznej strony ud. I jeszcze raz. Zatrzymujemy się. Tu są punkty marma. Bardzo potężny punkt, który również pomoże nam wypłukać wszystko z ciała. A to ta ścieżka, którą teraz wykonujemy, to ona właśnie pomoże nam wszystko wypłukać z ciała. Rozgrzej swoje dłonie. Połóż lewą dłoń na sercu, prawą u góry. Oddychaj głęboko. I podziękuj sobie za tą czystość, za lekkość. Podziękuj sobie za cokolwiek masz ochotę sobie podziękować. Rozluźnij swoje ręce, otwórz oczy i bardzo ważnym punktem teraz jest szklanka wody. Po każdym masażu limfatycznym obowiązkowo jest się napić szklanki czystej wody, więc zachęcam Was wszystkich do nawodnienia się czymś wspaniałym, lekkim i czystym. Życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia już wkrótce. Pa!